Cześć, Dominik Rutkiewicz z tej strony, witam Was serdecznie na kanale Dolarowy Projekt. W tym filmie chciałbym poszerzyć Wasze horyzonty o nowe nisze, o nowe pomysły na produkty. Zobaczycie produkty, które niesamowicie się sprzedają. Jestem przekonany, że część z Was nie myślała o tym, że można tworzyć takie produkty na Amazonie KDP. Jednak zanim przejdziemy do tematu głównego, to dajcie subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie, a wiem, że ponad 60% osób oglądających mnie jeszcze nie subskrybuje tego kanału, więc zachęcam do zostawienia subskrypcji, zostaw łapkę w górę oraz napisz krótki komentarz, co sądzisz o tych niszach. No i cóż, zaczynamy, do dzieła. Ok, jak wszyscy pewnie już wiemy, reprezentacja Polski w piłce nożnej awansowała do Mistrzostw Europy. Pewnie już większość z nas też wie, że bilety wyprzedały się na mecze Polaków bardzo szybko, błyskawicznie. No i dzisiaj troszeczkę będę chciał podrążyć właśnie ten temat, ponieważ jest on bardzo interesujący i chciałbym, żebyście wiedzieli jedną rzecz. Przeczytam jedną rzecz, którą znalazłem na portalu ef.pl. Piłka nożna w Niemczech to nie tylko sport, to religia. Jest tylko kilka innych krajów na świecie, gdzie ludzie mają takiego bzika na punkcie piłki nożnej jak w Niemczech. I rzeczywiście tak jest. No i zobaczmy sobie na ekranie komputera, co mówią liczby. A za chwilę poznacie produkty przykładowe i bardzo interesujące nisze. Zobaczcie, Mistrzostwa Europy EM 2024 to jest taki skrót. Zobaczcie, jak ładnie rośnie nam ilość zapytań na Amazonie właśnie takiego, co prawda ogólnego słowa kluczowego, jednak też bardzo pokazuje, jak ten trend będzie teraz rosnął. Mamy 70 dni do rozpoczęcia Mistrzostw Europy, więc ten trend będzie błyskawicznie rosnął w górę. Jednak jak chcemy zobaczyć sobie słowa kluczowe, które dotyczą ściśle książek, to zobaczcie, że ten trend również wygląda imponująco. Może ilość wyszukań nie jest jeszcze tak fascynująca, natomiast wzrost jest niepodważalny i ten trend na pewno utrzyma się przez kolejne 2 lub 3 miesiące. I oczywiście można się zastanawiać, że to są nisze sezonowe i czy warto w nie wchodzić. Jednak chciałbym, żebyście zobaczyli ten film do samego końca. Zobaczycie, jak jeden z produktów zarabia 40 tysięcy euro w trakcie miesiąca, więc uważam, że warto. Oczywiście to jest jeden z wybranych produktów, jeden z najlepszych, natomiast wiele innych produktów również zarabia przyzwoite pieniądze. I zobaczcie, wpisałem taką frazę Football EM 2024 Book, czyli książka o Mistrzostwach Europy w piłce nożnej 2024 i tych produktów mamy 310, czyli stosunkowo niewiele, prawda? I zobaczcie, co jest dość istotne. Mamy pierwszego bestsellera, drugiego bestsellera, trzeciego, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Ten produkt już był, dziewiąty bestseller, dziesiąty, wygenerowany przez sztuczną inteligencję, bo to widać. 11, to też ciekawy produkt, czyli książka kucharska, na Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, tak? Czyli typowe dania, pewnie, nie wiem, grillowane, to jakiś burger wleciał na okładkę tej książki, ale okej, tu mamy około 11, 12 bestsellerów na pierwszej stronie, więc widzimy, że jest tutaj bardzo dużo bestsellerów, które dotyczy właśnie Mistrzostwa Europy. I zobaczmy sobie kilka produktów. Nie wszystkie produkty uważam, że są dla wszystkich, bo pokażę Wam drugi czy trzeci produkt, który będzie bardzo zaawansowany. Natomiast kalendarz na Mistrzostwa Europy stworzyć może każdy tak naprawdę. Tutaj wielkiej filozofii nie ma. Zobaczcie, ten produkt już jest bestsellerem. Dość prosta okładka, fajnie zrobiona, nawiązująca do różnych krajów, które będą występowały właśnie na Mistrzostwach Europy. Zobaczcie, świetnie rankingi tutaj wyglądają, troszeczkę chwilowo teraz się te rankingi pogorszyły, niemniej jednak bardzo dobrze to wygląda. Zobaczcie, jest to prosty kalendarz, tu widzimy jakiś quiz, jakieś fakty o być może tych narodowościach, o piłce nożnej. Ciekawy produkt stworzony, ranking 6800. Zobaczmy, ile zarabia taki produkt. Taki produkt w tej chwili już zarabia około 1000 euro miesięcznie, a ten pik, tak jak mówię, dopiero jest przed nami, więc jest to jeden z pomysłów na produkt, który możemy stworzyć dość szybko, dość sprawnie. Jeszcze możemy pewnie z 2 miesiące zarabiać. Idąc dalej, mamy tutaj zdecydowanie prostszy produkt do zrobienia. Jest to kolorowanka właśnie na Mistrzostwa Europy. Zobaczcie, ten produkt został wydany 5 dni temu, dlatego też nie ma tutaj żadnej opinii, żadnej review. Zobaczmy, jak się sprzedaje taki produkt. Tutaj nie widzimy żadnego wykresu z Helium 10, ponieważ to jest właśnie świeży produkt. Natomiast zobaczcie, co my tutaj mamy. Jest podkreślone, że jest to duży format, że są tutaj wszystkie narodowości, są tutaj koszulki, flagi, piłkarskie motywy, że jest to kolorowanka dla dzieci, ponad 100 motywów do kolorowania, czyli dość sporo. Ale zobaczcie, jak te wnętrze wygląda. To jest bardzo proste, tak? Czyli mamy grupę, flagi do pomalowania, bardzo prosto zrobiona kolorowanka. Uważam, że każdy z nas jest w stanie zrobić taką kolorowankę jak nie lepszą. Uważam, że te grafiki, które są tutaj właśnie widoczne w tym A+ Contencie, one są bardzo podstawowe i można pokusić się o zdecydowanie lepszą kolorowankę piłkarską do stworzenia. Tu widzimy jakieś hasła piłkarskie, Generalnie bardzo prosty produkt, wydany 5 dni temu, już bardzo dobrze się sprzedaje. I zobaczcie, jest jedna bardzo ważna kwestia. Ta kolorowanka w tej chwili sprzedaje się po 14 euro. Tak? To jest bardzo istotne. Jednak ssanie na te produkty związane z Mistrzostwami Europy jest na tyle olbrzymie, że tutaj cena nie jest jakąś barierą. I to też fajnie wygląda. I zobaczcie, pomimo tego, że ten produkt jest bardzo nowy, jeszcze nie zdążył się tak naprawdę wypozycjonować, to już w tej chwili zarabia około 500 euro w trakcie miesiąca, w trakcie 30 dni, jeżeli utrzyma ten ranking, a jestem przekonany, że te rankingi będą jeszcze lepsze, ponieważ tak jak mówię, ten produkt dopiero zaczyna się pozycjonować. No i tutaj mamy nie lada gratkę, zobaczcie, Mitmachbuch, chyba tak to można przeczytać. To jest książka właśnie związana z Mistrzostwami Europy. I to, co też jest bardzo istotne w takich niszach, że tutaj nie ma używanych trademarków. Nie ma słowa euro, nie ma słowa UEFA, tak? Zobaczcie, że tutaj nigdzie czegoś takiego nie zauważymy. Oczywiście jest Europa Meisterschaft, chyba tak to można przeczytać, czyli Mistrzostwa Europy, ale to też nie jest żaden trademark, więc tutaj trzeba na to uważać, trzeba zrobić to sprytnie, natomiast można to zrobić, jakby nie ma potrzeby używania trademarków, można to ominąć, trzeba być tylko czujnym, żeby takiego błędu nie zrobić. I oczywiście ten produkt jest bardziej zaawansowany, jak sobie tutaj popatrzymy, natomiast też są grupy wypisane, tak, kto się zakwalifikował, jakieś, tu widzimy elementy quizu, tutaj fakty, rekordy, tak, tutaj jest bardzo dużo treści, jest to zaawansowana książka. Pewnie teraz jest już za mało czasu, żeby zrobić tak zaawansowany poradnik, taką książeczkę. Natomiast zobaczcie, co jest bardzo istotne, ranking 28 na Amazonie w tej chwili. Cena sprzedaży takiego produktu 13,95 euro i to jest produkt czarno-biały, więc ta marża na tym produkcie to jest około 4 euro. I zobaczcie, to jest bardzo ciekawe, ten produkt zajmował drugie miejsce na Amazonie w Niemczech. Niesamowite, że tego typu produkt był na podium właśnie w Niemczech kilka dni temu, więc świetnie, teraz widzimy, że tutaj troszeczkę te rankingi spadły, chociaż życzyłbym każdemu, żeby tak te rankingi spadały, czyli wciąż te miejsca zajmowane są W pierwszej 20, 30 produktów na Amazonie. To jest fenomenalny wynik. Zobaczmy, ile taki produkt zarabia. Ranking 28, produkt czarno-biały, 115 stron, cena 14 euro. I zobaczcie, jeżeli ten produkt utrzyma ten ranking sprzedaży, to w ciągu miesiąca sprzeda się ponad 6300 razy, co daje niesamowitą taką estymację zarobionych royalty, czyli 40 tysięcy euro, co daje nam ponad 160 tysięcy złotych zysku dla tego jednego autora. Tak, widzimy, to jest fantastyczna liczba. Jeszcze tak dla potwierdzenia zobaczmy sobie tutaj jedną rzecz. Tak, to jest produkt wydany właśnie przez Amazon KDP, więc to wszystko możemy zrobić, tworząc na KDP. Oczywiście, że taki produkt trzeba przygotować wcześniej, trzeba zebrać wiele informacji, opakować to graficznie. Jest tutaj dość sporo pracy, natomiast taki ranking, taki zysk z takiego produktu myślę, że wynagradza wszystko. Jeżeli przez 2 miesiące będzie się mu tak dobrze sprzedawał ten produkt, zarobi ponad 300 tysięcy złotych. Myślę, <laughs> że warto. Ale zobaczmy sobie właśnie ten Mitmachbuch, tą niszę. Zobaczmy, że tutaj jest 125 produktów w tej chwili, czyli bardzo niewiele tak naprawdę. I oczywiście, że ten bestseller jest na pierwszym miejscu, wszystko się zgadza, ale zobaczcie, że tutaj są podobne produkty, które również są bestsellerami. Tu mamy ranking 220, tu mamy ranking 670 i tych produktów jest znacznie więcej, 1500. Zobaczcie, tu jest wiele produktów, które fantastycznie się sprzedają w tej niszy, a tych produktów, tak jak mówię, jest około 120 w tej chwili. Tylko pytanie, czy jesteśmy w stanie stworzyć podobny produkt w dość szybkim czasie, żeby wbić się do tej niszy. Myślę, że jest to pewne ograniczenie. I chciałbym Wam pokazać tutaj jeszcze jeden produkt, jeszcze jedną kolorowankę, ponieważ uważam, że czy kalendarz, czy kolorowanki właśnie Mistrzostwa Europy to jest coś, co możemy zrobić dość szybko. Są proste produkty. Jeszcze możemy wbić się właśnie w ten nurt i trochę euro zarobić dla siebie. Zobaczcie, to jest kolejna kolorowanka. Bardzo prosta okładka tak naprawdę, choć ładnie wyglądająca, tutaj nie zaprzeczam, ale zwróciłbym uwagę na grafikę tego piłkarza. Jego strój sportowy, nie ma żadnego napisu, nie ma żadnego logo. Tak, jest to sprytny zabieg właśnie po to, żeby nie naruszyć żadnych praw autorskich, więc uważam, że w ten sposób warto postępować. Tak, unikajmy jakichś znaków towarowych po to, żeby nie naruszać żadnych praw autorskich.
I zobaczcie to, co jest też bardzo istotne, rankingi fenomenalne, tak, 1500, 1800, 2000, tak, świetne rankingi. I co mnie zastanawia w tym produkcie, oczywiście A plus content też fajnie jest zrobiony, jest nawiązanie do kolorów narodowych niemieckich, to się wszystko zgadza, natomiast samo wnętrze tego produktu naprawdę jest podstawowe, tak, tutaj tą kolorowankę można byłoby zrobić zdecydowanie lepiej, a mimo to tutaj widzimy w tej chwili mamy ranking 5000, ten produkt świetnie się sprzedaje i jeszcze jest jedna rzecz właśnie, która jest warta podkreślenia, ten produkt sprzedaje się po 15 euro. To jest największe zaskoczenie, jeżeli chodzi o ten produkt. I przyjmując właśnie ten ranking, to ten produkt zarabia ponad 1000-1300 euro miesięcznie. Tak więc bardzo prosta kolorowanka, tyle że gdzieś nazwana jako Euro 2024, chociaż rzeczywiście nawiązuje, tutaj gdzieś są flagi do pomalowania, czy też nazwy państw, które będą występowały na Mistrzostwach Europy, więc można w pewien sposób dostosować kolorowankę piłkarską na te Mistrzostwa Europy, czy za 2 lata na Mistrzostwa Świata i czerpać niesamowite zyski właśnie w takich niszach, co prawda sezonowych, niemniej jednak wartych uwagi. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie właśnie o takich niszach. Tym filmem przede wszystkim chciałem Was zainspirować. Chciałem pokazać kilka przykładów tych rodzajów produktów związanych z Mistrzostwami Europy czy świata jest znacznie więcej. Możemy zrobić quiz dotyczący Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy. Możemy zrobić jakąś książkę z żartami o Mistrzostwach Europy. Tych rzeczy jest zdecydowanie więcej. Warto spojrzeć, co sprzedawało się 4 lata temu przed Mistrzostwami Europy, czy 2 lata temu przed Mistrzostwami Świata. Być może tam były troszeczkę inne produkty, których w tej chwili jeszcze nie ma na Amazonie i w ten sposób wyróżnić się na tle konkurencji. Niemniej jednak jest to kolejna alternatywa na Amazonie i nikt mi nie powie, że Amazon jest przepełniony, bo te nisze cały czas powstają nowe i miejsce dla nowych autorów, jak widzimy, zawsze będzie, bo powstają nowe, ciekawe pomysły. I zachęcam, dajcie łapkę w górę, jeżeli ten film był dla Was pomocny, przydatny. Napiszcie krótki komentarz, co sądzicie o tego rodzaju niszach. Zostawcie subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!